To było odlotowe! Jestem Ika! Czekaj na mnie!
Kto tu u licha jest?
Mam na imię Ika! Właśnie przeprowadziłam się tu z mamą. Myślałam, że będzie beznadziejnie, ale zobaczyłam ciebie i pomyślałam sobie, że pewnie jesteś słynnym kaskaderem. Mogę dostać twój autograf?
Eee, gdzie mam podpisać?
Słuchaj, a czy mogłabym leciutko dotknąć kasku? Nigdy już nie umyję tego palca! <laughs> Jesteś ekstra! Będę twoją największą fanką i otworzę twój fanklub. Będą koszulki, karty członkowskie, wlepki, naszywki i...
Bardzo mi przykro, ten oto śmiały kaskader nie robi niczego dla sławy.
Ale wszyscy najwięksi kaskaderzy mają fankluby. Billy Kikut, Głaz Callahan, Bombo McCondor. Jestem członkinią wszystkich!
Nie myłaś dziś uszu, czy jak? Powiedziałem...
Skoro oni mają fankluby...
Zaraz się wszystkim zajmę. <laughs> A jak się nazywasz?
Nazywam się Kick. Jestem czadowy.
Zakładam fanklub Kika! Cyk!
Widziałeś coś takiego? Moja największa fanka.
Uda ci się, Kick!
Dawaj!
Żegnajcie, słodcy przyjaciele. No, i jest git.
Świetnie. No to hopa.
Super! To było piękne! Dalej, dalej! Było ekstra! I przepysznie.
<laughs> Hej, stary, jaki miałem czas?
Uhu! osiem sekund zero sześć. To nowy rekord!
Spróbujmy jeszcze raz i zobaczmy, czy...
Nie mamy czasu! Pokażę ci twoją nową stronę!
Że jak?
No chodź!
To może później!
Nic nie szkodzi. Ja ten... E, ja sam stąd zejdę.